Siemano, witajcie z tej strony Krzycha, witam was w kolejnym filmie na moim kanale, witam was bardzo, bardzo serdecznie. No i słuchajcie, jak dzisiaj widzieliście, giniemy na sam początek, widzowie. Co się tutaj dzieje? Pigliny od razu. Co się tutaj dzieje, widzowie, na samym początku? Słuchajcie, nasze życie w Netherze zaczyna się troszeczkę dzisiaj nietypowo, ale no nic, straciliśmy itemy, tam jest mój brat w ogóle. O nie. O nie! Jest przypał. Ale cóż, tutaj jest jakiś patyk. No niestety straciliśmy teraz itemy, ale trudno. Trzeba znaleźć portal, właściwie sam go sobie ogarnę. Dlatego czekajcie chwilkę. Dobra widzowie, itemy odzyskałem. Nie pytajcie skąd. Nie. Tomek też wszedł. Yeah. No dobra, w każdym razie trudno. Ej, gdzie jesteśmy znowu chyba? Chwila, moje itemy. Widzowie, czy my jesteśmy w tym... Tak! Nasza baza, wróciliśmy! Szybko, szybko widzowie, szybko. To jest ten stary portal. To jest gdzieś piglin, trzeba uważać. Szybko. O kurde widzowie, ale nerwy, nie? Wlazłem gdzieś tutaj. Kurde, nie bij mnie. Człowieku, mam loła. Mam go tu, leży. Moje rzeczy. Tak. Gdzie są moje rzeczy? Moje rzeczy! Odzyskałem! Jest! Moje rzeczy. Siekierę sobie może wziąć. Dobra widzowie, udało się. Wyrzucamy mu, słuchajcie, rzeczy. Takie o. Moje patyki. Widzowie, wszystko odzyskaliśmy. Wow. Co to było za walka? W sumie żadna. <laughs> Dobra, siekiera. Też mu rzucamy siekierkę. Żeby nie było. Udało się, widzowie, wrócić do naszego miejsca, w którym w sumie byliśmy. W którym w sumie byliśmy. Udało się, widzowie. A nie, 51 to nie, to ja muszę staka wyrzucić, bo miałem 51. Daj jakiś kilof. Nie mam. Ja nie mam. Dobra, widzowie, jak widzicie, dzisiaj razem z moim bratem będziemy przeżywać te rzeczy. Masz jeszcze krzesiwo. Dobra, niech on ma jeszcze to krzesiwo. Dobra, i zostawiamy na razie wszystko. I na razie wszystko chyba mamy. Nie, to jeszcze musimy mu wyrzucić. Dwa krzesiwa.
On coś teraz pisze, bo się nie rusza. Ale widzowie, co to była za walka? Przepraszam, że tak troszkę oszukałem, że tak powiem, ale no wiecie, no. Przepraszam bardzo. Udało się, chociaż widzowie na sam początek zginęliśmy, ale udało się coś z tym zrobić. Dzisiaj zapraszam was do oglądania dzisiejszego filmu. Oj, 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 co się tutaj dzieje? Uff, widzowie, co to się działo? Dobra, ale naprawdę. <coughs> Dzisiaj będę się starał naprawdę, żeby tylko nie zginąć. Dobrze, że ten piglin był na blisko. Zszedł w ogóle na dwa hity, więc też bardzo dobrze. No i tak. Czy ja odzyskałem to swoje drewno? Jasne, że tak, świetnie, bo miałem bardzo dużo drewna. I no, i teraz mamy dużo itemów na pewno, więc się to przyda. Słuchajcie, udało się, chodź. Dziękuję. Chodź za mną. XD. Czekaj, mu napiszemy. Kurde, trzeba uważać naprawdę tutaj, bo to jest trudne, ale chodźmy. No, nie, no zobaczymy, czy nas tutaj prowadzi gdzieś. Na razie się nie rusza, możliwe, że coś pisze. Jest nasz portal, trzeba naprawdę uważać tutaj, nie? Co tu się dzieje? Naprawdę, nieźle, nieźle. Dobra, czekamy, czekamy. Jeszcze trochę samorodku złota sobie zbierzemy. Uff, ależ widzowie, naprawdę nerwy takie mi tu skoczyły. Dałem ci dwa staki jedzenia, podziękuj. Co? Ale no... Jest taki. Dziękuję. Dziękuję. XD, ten mi tutaj każe podziękować. No trudno. Dobra, trzeba teraz szybko naprawdę, słuchajcie, coś z tym zrobić. Jak widzicie, w serii pojawił się już gość taki o. Proszę. Jak widzicie, ja wam nie zdradzałem, nie wiedziałem nawet, że to dzisiaj się pojawi, ale normalnie typa tutaj spotkaliśmy. Dobrze, dobrze jest. Nasza baza wygląda o tak. W sumie tam jest ten kanion, który chcę dzisiaj odwiedzić. Tam chyba nic nie będzie, ale <clears throat> warto sprawdzić. Jeśli chodzi o bloki, to mam tutaj netherrack, więc może sobie tym przejdziemy i jakoś się tutaj podbudujemy. Czekajcie, widzowie. Chwilka. Dobra, widzę teraz troszeczkę jaśniej, to o wiele jaśniej, więc naprawdę mi się to przyda. Tak, żeby tutaj nie stracić żadnego jedzonka, by tutaj trzeba było zejść. To poczekajcie, zrobimy sobie tak, żeby tutaj można było wejść. Tędy, o tak. Okej.
I ja nie mogę. I tak to miało wyglądać, ale trudno. Dobra, jesteśmy, słuchajcie. Wow! Co to jest za miejsce? Palę się. Nie! Co to jest, widzowie, za miejsce? Czekajcie. Jak tu zejść? Dobra, na początek nie będę schodził. Chwila. Żeby tutaj też się nie spalić, bo potem stracę itemy. Kill off! Mój kill off. Dobra, trudno. Łopata. Kurde, bym zrobił sobie łopatę, czekajcie. Zrobię sobie łopatę. Łopata się przyda. Jedno, najwyżej potem Tomkowi dam. Którąś, albo po prostu mu zrobię. Na razie on chyba tam ginie, ale jeszcze nie zginął. Więc o tyle dobrze. Czy to kopię szybciej? No, można powiedzieć, że szybciej. Wow, prawie spadłem. No dobra, widzowie. Liczę na to, że tutaj coś ciekawego będzie. Natomiast jak na razie, no to będzie trudno tutaj przeżyć. Dobra. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, ale... Ojoj, spalił się nederotowy miecz. Co? Nie. Dobra, czekajcie, może zrobiłbym, w sensie zszedłbym tam, ale się boję za bardzo. Pójdziemy sobie tak. Tędy. Został zabity przez Endermana. Enderman go zabił. Kurde. Grubo tam się dzieje. Jeśli chcecie więcej odcinków, ogólnie no to 3 łapki dobiliście o jakieś 15:15 chyba, a tam mówiłem, że do 15, ale tam wam mówię, co tam będzie. I tak lecimy dalej. Już tam jakieś 10 czy 15 minut później to tam nie zbawi, dlatego lecimy z kolejnym odcinkiem z tej serii. Jak na razie dobrze idzie z tą serią. Zginęliśmy na początek. No, dzisiaj naprawdę grubo, ale nie wiem, co mam tutaj robić, widzowie. Nie wiem, nie chciałbym tam w sumie iść. Możecie pisać w komentarzach, czy tam mam iść, czy nie. I tak, na razie, słuchajcie, jeśli chcecie maraton z tej serii i jeśli chcecie, to możliwe, że jeszcze przez 2 dni, czyli dzisiaj, jutro i pojutrze.
Pojawią się te filmy, no to nie wiem, tak 5 łapek i będzie wszystko. I to tyle. I 5 łapek i maraton z tej serii, no więc no. Cieszę się, że tak mocno tą serię przyjęliście, tak w sensie mocno, no w sensie bardzo fajnie, więc chciałbym wam bardzo, bardzo za to podziękować. Lecimy dalej, więc jeśli chcecie, no to 5 łapek. Oj, to będzie grube. 5 łapek do jutra do godziny 20. Do jutra do godziny 20. Weź dzień. Czekaj chwilę. No i dobra widzowie, to by było no w sumie chyba na tyle w tym filmie. Jeśli film wam się spodobał, to możecie zostawić łapeczkę w górę, suba z dzwonkiem, komentarz. No i 5 łapek w górę do jutra do 20 i robimy maraton z tej serii. A maraton będzie, myślę, że bardzo fajny. Będzie to jutro film, czyli jutro po 20 będzie film w takim razie. No i tyle. Ja już będę pewnie nagrywał wcześniej, na wszelki wypadek. No i co? 5 łapek do jutra do 20 i lecimy z maratonem krótkim w tej serii. <clears throat> No i co? To było tyle w tym filmie. Zostawcie suba, łapkę w górę. No i pamiętajcie o tych 5 łapkach, bo jeśli wbijecie do jutra do 20, to właśnie mówię, ten maraton będzie... Aha. Będzie na jutro, na dzisiaj, na jutro i na pojutrze, czyli w środę będzie ostatni film z tego maratonu, dlatego zostawcie suba, łapkę w górę, komentarz. No i co? Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.